Według raportu Światowej Organizacji Zdrowia Polska plasuje się na 8. miejscu w Europie pod kątem liczby dzieci w wieku od 7 do 9 lat borykających się z nadwagą i otyłością. Chcąc walczyć z problemem, Małopolska razem z Wojewódzkim Specjalistycznym Szpitalem Dziecięcym imienia Świętego Ludwika w Krakowie realizują drugą edycję programu Ruch i zdrowe odżywianie to moje wyzwanie. Zadania realizowanego w 2023 roku w zakresie zdrowego odżywiania oraz aktywności fizycznej jako prewencji nadwagi i otyłości dzieci i młodzieży. Program potrwa do 29 grudnia 2023 roku. Efektem realizacji programu będzie zmniejszenie częstości występowania nadwagi i otyłości wśród uczniów z klas 1-6 z małopolskich szkół podstawowych. Organizatorzy chcą również pomóc dzieciom i ich rodzicom w budowaniu i pielęgnowaniu zdrowych nawyków żywieniowych i postaw prozdrowotnych. W ramach programu realizowane będą dwa panele. Panel podstawowy trwający 3 miesiące i realizowany na terenie szkół podstawowych z Małopolski. Panel kierowany jest do uczniów klas 1-6 szkół podstawowych oraz ich rodziców i opiekunów. Panel dodatkowy trwający 3 miesiące i realizowany w Małopolskim Centrum Rehabilitacji w Radziszowie. To indywidualny program wsparcia dla dzieci zmagających się z nadwagą lub otyłością oraz ich rodziców i opiekunów. Udział w programie jest całkowicie bezpłatny. Szczegóły dotyczące panelu podstawowego. Panel podstawowy realizowany jest w szkołach podstawowych. Dzięki dołączeniu do programu uczniowie oraz ich rodzice będą mogli skorzystać z różnorodnych form wsparcia, w tym 120 dodatkowych zajęć aktywności fizycznej, 18 spotkań z zakresu edukacji żywieniowej dla dzieci, warsztatu z zakresu aktywności fizycznej dla rodziców i opiekunów, 3 spotkania z zakresu edukacji żywieniowej dla rodziców, opiekunów, wspólne spotkanie edukacyjne dla dzieci i rodziców. Programem zostanie objętych co najmniej 1800 dzieci z klas 1 do 6. Szczegóły dotyczące panelu dodatkowego. Panel dodatkowy to indywidualny program wsparcia dla dzieci zmagających się z nadwagą lub otyłością, a także ich rodzin. W ramach projektu oferujemy konsultacje z dietetykiem. W trakcie 3 spotkań dietetyk wykona pomiary, analizę i ocenę składu ciała, a także zdiagnozuje przyczyny nadmiaru masy ciała. Efektem spotkań będzie także opracowanie indywidualnych zaleceń żywieniowych dla pacjenta. 3 konsultacje z fizjoterapeutą, który dokona analizy obecnych zachowań związanych z aktywnością fizyczną. Wykona podstawowe testy określające siłę mięśni, gibkości i wydolności krążeniowo-oddechowej.
Przeprowadzi również instruktaż ćwiczeń, który będzie opierać się na zdiagnozowanych u dziecka problemach ze sprawnością. Efektem będzie poprawa aktywności fizycznej i motorycznej dziecka. Wsparcie psychologiczne. W ramach realizacji zorganizowane zostaną także maksymalnie 3 spotkania grupy wsparcia, w której uczestniczyć będą dzieci wraz z rodzicami. Podczas zajęć prowadzonych w formie warsztatów uczestnicy będą uczyć się budowania motywacji do zmiany zachowań żywieniowych i osiągnięcia postaw prozdrowotnych, a także będą pracować nad rozwojem poczucia własnej wartości i pewności siebie. Na zakończenie wsparcia każde dziecko weźmie udział w wizycie kontrolnej, w czasie której otrzyma kartę informacyjną zawierającą wszystkie uzyskane w trakcie trwania programu informacje, wyniki oraz dalsze zalecenia. Kwalifikacja do panelu konsultacji dodatkowych odbywa się na podstawie danych antropometrycznych z karty bilansu uzyskanych w ramach panelu podstawowego lub na podstawie deklaracji rodzica, opiekuna. Z programu mogą skorzystać dzieci, u których wskaźnik wagowo-wzrostowy BMI wyniósł 90 i więcej. Wartość centyla BMI powyżej 90 wiąże się z wysokim ryzykiem przejścia dziecka do wartości diagnozowanych już jako otyłość, która przyczynia się do wielu problemów zdrowotnych, które dotyczą zarówno ciała, jak i psychiki. Więcej informacji na temat programu można znaleźć na stronie www.dziecięcyszpital.pl oraz na portalu www.profilaktykawmałopolsce.pl. Patronat honorowy Witold Kozłowski, marszałek województwa małopolskiego. Zadanie zrealizowane przy wsparciu finansowym województwa małopolskiego.